Hold up.
Hejka, witam was bardzo serdecznie gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj jest ze mną e, Lidia i tak, e, dzisiaj mm, są nowe trzy maści Anglików, e, plus jeden doszedł wczoraj w aplikacji. Mamy także e, super ekstra rzecz, e, na hali będzie można być tylko z przyjaciółmi, e, a więc tak, e, na początku s-, e, z przyjaciółmi, klubem lub samemu. A więc zaraz sobie zobaczymy i obczaimy tą aktualizację, a my jedziemy z Lidią na farmę Marleya. Więc co, trochę się stęskniłam za Andaluzem, więc wczoraj sobie wzięłam i jakoś tak zostało. Tylko sobie jeszcze bryczesy y, zmienię. O, o teraz lepiej. Lidia za nami biegnie, y, a my lecimy zobaczyć te maści. <laughs> Już widzimy się na miejscu. Dobra, my już dojeżdżamy i zaraz sobie pojedziemy je zobaczyć. E, tak. Są pewnie tutaj. No i tak, ludzie już stoją, wow. Okej. Wow, ale śliczne. Ale świetne. Dobra, <laughs> czekamy na Lidię. <laughs> No, są świetne. Dobra, zobaczmy sobie. To jest ten staruszek, jak on był nazywany i on jest taki śliczny, ale ma zielone oczka ładne. Bardzo fajny ma tu ten, odmiankę. Ładną ma maść. On ma jabłuszko, czy co to jest? Ale dziwne. Czemu dziwne? Nie, on nie ma. No to dziwne czy fajne? Ten jest trochę taki... Nie ten, ale, ale ten też jest ładny. Ten mi strasznie Trakena przypomina. Gang, no. Ten jest bardzo ładny. Tylko brakuje mi właśnie odmianki na, na nogach. No taki, taki, taki zwykły. Ale ten myszaty jest bardzo ładny, no. Też mi się podoba. Ludzie tutaj właśnie piszą. E, no. Możecie napisać, którego wam się oczywiście najbardziej podoba, czy może będziecie kupować tego zapki. E, hej, Naomi! Cześć, cześć! <laughs> No, Lidia będzie chyba kupować. Dobra, okej. Hej, hej dziewczyny, witam serdecznie. No, Lidia musi się zastanowić, bo obiecała mi, że będzie <laughs> kupować na odcinku. Cześć! E, Lidia jest dzisiaj e, ba- bardzo, bardzo niezdecydowana w sumie jak zawsze. <laughs> To kup ciemnoglianego! Tomuś, kupuj. Dobra, <laughs> kochani, Lidia się zdecydowała e, na tego mm, pięknego, tak. Także ona sobie kupi konika, a potem zobaczymy e, tą ujeżdżalnię, jak tam będzie.
Dobra, Lidia chyba teraz wybiera imię, także chwilkę poczekamy i zaraz właśnie się ogarniemy z tą ujeżdżalnią. E, napiszcie koniecznie, którego wykupiliście. Na końcu odcinka pokażę Wam jeszcze screena e, tego, który jest mm, w aplikacji. E, to jest taki śliczny też. O, masz, dobra, okej. Okay. To jedziemy po niego i jedziemy na ujeżdżalnię. Dobra, kochani, Lidia jedzie e, po konia, e, a my jedziemy sobie do ujeżdżalni. Mm, w sumie pojedziemy pod wózką bliżej. <laughs> Tak wiem, leń ze mnie, ale trudno. Mm, mi się chyba najbardziej ten myszaty podoba, albo właśnie ten, co Lidia kupiła, albo tak jak mówiłam wcześniej, ten e, gniadoszek to strasznie mi przypomina Trakena, którego ja osobiście także posiadam, więc no. <laughs> Wybies, e, wybieramy, wybie, wy, co? Wy, wybieramy może od razu. E, wybieramy sobie ujeżdżalnię i zaraz zobaczymy, jak to tam będzie. Mm, jestem mega, mega, mega serio ciekawa, mm, jak to będzie wyglądać. Zobaczmy. Poczekamy sobie na Lidię i zaraz zrobimy sobie właśnie to. Bo chyba to jest na sektorze A tylko. Ale nie wiem, dobra, zaraz zobaczymy. Dobra, kochani, Lidia zaraz do nas dojedzie, także zobaczymy jej pięknego konika, jak wygląda. Jedziesz? Jedziesz! Wow! Ale pięknie on wygląda! Wow! Fajne ma strasznie to cieniowania te, te, te. Dobra, chodź, chodzimy na ujeżdżalnię. Zobaczymy, jak ta opcja wygląda. Okej. O, okej. Ukryj. A tutaj mamy wszystkich członków klubu. O nie! O nie! Czekaj! O nie! <laughs> Przepraszam, Lidia. Czekaj. Dobra. O, teraz. Członków grupy. O, dobra. Wow! Dobra. Czyli wszyscy inni po prostu, którzy tu wjadą, znikają. Ej, to jest serio świetne. Troszeczkę tutaj zanikają te, te cienie, gdy on tak tutaj tą nogą, ale tak to ładnie. No to w sumie na tyle z dzisiejszej aktualizacji. Ale w galopie spoko jest, tylko właśnie te cienie tutaj, w tym miejscu strasznie tak zanikają. No, Li- Lidia się chyba cieszy, <laughs> chyba bardzo.
No, także super. <laughs> No szybki, szybki. E, no cóż, to co? Będziemy już chyba kończyć. E, no to co? Wy będziecie mieli tutaj screena tej maści, o ile ją wstawię. E, możecie napisać, e, jaki koń wam się podoba. E, Q and A jutro. No i w sumie to tyle. <laughs> Także dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się spodobało. Zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję tam na dole, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Napiszcie komentarz, którego wy kupiliście lub który wam się najbardziej podoba, a więc do zobaczenia, do następnego. Cześć!